Panie wentylatorze, czemu pan nie działa tak, jak powinien pan działać?
Zamknij kurwa mordę.
A dlaczego pan tak do mnie mówi?
Bo kurwa mogę. Jestem jebanym wentylatorem.
Aha. Pani Lampko, a czemu pani tak świeci?
Ja nie świecę, ja błyszczę, jak Celine Dion. Podzępę, nampa, dziępę, limpi, cępę, impi, wimpi, dzępę, jępę, bampa, nympy, wępę, lępy, lępy, tympy, lampa. Fom, podzępę, nampa, dziępę, limpi, cępę, impi, wimpi, dzępę, jępę, bampa, nympy, wępę, fom, podzępę, nampa, dziępę, limpi, cępę, impi, wimpi, dzępę, jępę, bampa, nympy, wępę, lępy, tampa, kumpur, wąpo, jępę, bampa, nampa, niępę, umpum, jępę.
Panie ręczniczku, jak się pan czuje?
No nie za dobrze. Ostatnio jakaś prostytutka się mną wycierała.
I co?
I kurwa syfa załapałem.
Panie szamponiku, a czemu pan jest pusty do połowy?
A czemu ty kurwa sam rozmawiasz ze sobą? Naćpałeś się czegoś?
Nie, ja nic nie biorę. Żadnych narkotyków i, i alkoholu. Dobrze, no alkohol no to piję czasami, no. Zdarzy się, ale ja nie rozmawiam sam ze sobą.
No jak to kurwa nie? No przecież rozmawiasz cały czas sam ze sobą.
Nie, kurwa, z tobą rozmawiam, a nie ryj. No, nie możesz tak do mnie mówić, bo myślę, że jestem chory psychicznie, a nie jestem, jestem zdrowy. Tak mi się wydaje przynajmniej.
No to kurwa źle ci się wydaje.
Ale kurwa, jeżeli rozmawiam z tobą, no to znaczy, że też jesteś pierdolnięty.
Mm. Aha, no w sumie mi się zgadzało. Cóż, wystarczy pajacerki na dzisiaj. Niestety zemściło się to na mnie, zalałem mikrofon. Um, widzimy się jutro najprawdopodobniej, bo ja muszę się dzisiaj położyć spać ze względu na to, że muszę rano wstać. Ja nie mam tak dobrze jak wy, nie mam wolnego. Niestety.